E, witam was widzowie bardzo serdecznie w żniwach. Mamy żniwa, pierwszy lipiec. E, czekam na kombajnistę, ja już sobie tutaj odpalę e, siątkę. Dobra, siadam. E, najpierw lecimy z owsem, później na rzepak i później znowu na owiec, wiecie, tak lecimy po kolei, nie będziemy latali to i we w tą. E, zaraz ma być kombajnista, więc ja tutaj sobie już wyjadę. Ogółem kosimy nawet rzepak na słomę, bysiż ponieważ sieczkarnista nie ma tego. Nie ma sieczkarni, więc yy, będzie, no będzie taka rozdrobniona ta słoma, ale będzie, nie? Ja sobie tutaj stanę na poboczu, będę czekał na kombajnistę, będę go wyczekiwał. Ogółem dołożyłem burty do przyczepki. I ogółem tak, yy, mamy już krówki, cztery, yy, zmieniły się z jałówek. Yy, I ten, i już te, mamy trzy cielaczki, bo się ocieliły nam. Więc dobrze. Tutaj też właśnie mówię, te burty dołożyłem, teraz tam ponad, powinno ponad tona więcej tutaj wchodzi na tą przyczepę, więc już wziąłem sześćdziesiątkę, nie będę ciapka męczył. Może ten kombajnista gdzie z tamtej strony?
Nie podchodź.
Dobra, no czekamy. Daję trochę tej sześćdziesiątce tutaj. Tak powolutku, tak żeby, bo jeszcze silnik zimny.
O, jedzie kombajnista. Dobra. Było widać tego bizonka. Jedzie, jedzie. Kurde, biegi się zablokowały. Kurde. Dobra, dawaj panie za mną. Kurde, truja. Zaraz skrzynia odleci. Dobra, jedziemy. Jedzie on tam, jedzie, dobra. A nie, kurde, owiec jeszcze nie dorósł. No dobra. Czyli musimy zawrócić jechać na rzepak. Kurde, jest problem. Wysiadam. Panie! Musimy zawrócić, jedziemy na rzepak. Albo pojedziemy prosto. Dobra, pojedziemy prosto, też dojedziemy. Bo owiec jeszcze mi nie podrósł.
Mm. Dobra.
No więc widzicie, jednak owiec jeszcze nie porósł. A myślałem, że porósł już. Ale no jednak, no to będzie trzeba poczekać jeszcze z owcem. Jeszcze jest zielony, więc jedziemy na rzepak. No rzepak już mi się wydaje, że powinien być dobry, tak?
Panie, mi kombajn pod górę nie idzie, to ja zawrócę od drogi.
Dobra, to jedź pan tam drogo. No i ja se pojadę tędy, bo sześćdziesiątka idzie. Oczywiście nie daję jej jeszcze tak bardzo w palnik. Nie chcę jej katować tak po polnej. To, to jest ciągnik w końcu, ale... Dobra, ja sobie tutaj na tym skrzyżowaniu, tam będzie skrzyżowanie, to sobie tam będę stał. Czekał na kombajnistę. Kurde. Tu może jest jakaś zawrotka? A, tylko tu można dojechać, kurde. Myślałem, że można tam zawrócić sobie tak. To lipa. Albo mogę tamtędy wjechać. Dobra już. Teraz trzeba wyczekiwać. Tutaj może trochę cofnę. Stoję na drodze.
Jeszcze nie widać tego sprzęta. Więc czekamy. Ja sobie siądę do sześćdziesiątki i trzeba czekać. Ręczny. Kurde, może zadzwonię tego kombajnisty. No, halo panie.
A kurwa, taka górka chujowa się trafia, że słabo.
Gdzież pan jest?
No pod górkę wjeżdżam powoli, no. Więcej nie uciągnie, masz mamo swoje lata.
A, widzę, jedzie. Dobra, to na razie. Pip, pip, pip.
Ile pan poczeka?
No dobra, jedzie już, widać go. Kurde, blokują się te. Kurde, naprawdę chyba ciężko idzie ten bizon. No idzie, idzie Verona! Panie, niższy bieg może mu wrzuć. A.
Dupa tam.
Na jedynce, kurde, cisnę. Nawet bieg się wrzucić nie chce.
Widzę, że ciężko idzie.
No i ciężko idzie, no. Takie chujowe górki porobili to.
Dobra, ja już biorę, chciałam tę trzydziestkę. Czy sześćdziesiątkę, co ja gadam. Z przyzwyczajenia zawsze trzydziestką robiłem. Już mogę, panie, jechać?
Czekaj, górka zaraz będzie, to te, to pojadę. Jadź pan, jadź pan. Ruszył. dwadzieścia na godzinę.
Dobra, lecim na pole, widzowie. Lecimy na ten rzepaczek, jedzie tam e, kombajnista bizonkiem. My jedziemy. Panie, mam koguta zapalonego.
No mi się zepsuł.
A ja, ja mam. <laughs>
To jak będę pełny, to pan se zaświecisz. <laughs>
To sam się powinien zaświecić.
Awaria światła jakaś. Żarówki mi się wyładowała.
Lipa.
O.
A na owies, panie, też przyjedziesz kosić?
Nie wiem, zobaczę.
Będzie do koszenia? O, i tu jest rzepak mój po prawo.
Dobry.
Tylko na słomę, panie, bo ty pan nie masz sieczkarni, jo?
No nie mam, nie mam.
No to trzeba na słomę wykosić. W sumie to i lepiej może dla mnie. Jak ten rzepaczek? No jakoś tak.
No można by coś tam pokombinować, żeby to rozdrobnić.
Ale to jak to będzie, panie? To przecież będzie to już lepiej słoma, nie? To będzie zawsze rozdrobnione, ale będzie, nie? Zawsze słoma będzie, nie?
Jak pan uważa?
Jo, na słomy pan kosi. Pa pan, ile tu ziemniaków ktoś ma.
Bogacz jakiś.
Da. Ziemniaki się nie opłacają. Ja tam miałem sześćdziesiąt toni, żem dostał mało, osiem tysięcy. Dobra, ja sobie wjadę tu. No czekaj, gdzie się pchasz ty? Nie widzisz, że tu robota rolnika idzie. Panie, wziął, panie, kurde, włącz tu słomę. <laughs> Bo to niemożliwe, żeby bez sieczkarni tak leciało.
Raz na jakiś czas może polecieć.
Dobra. Gasim. Koguta jeszcze zgaszę.
Na początku się zawsze psuje.
Opa, dobra. Dobry panie w ogóle. Dobry dzień.
Taki dobry to nie wiem. Chmury są na niebie.
A ja ogółem, widzowie, postawiłem kurnik. Nie wiem, czy wy widzieliście. Jeśli nie widzieliście, bo ja wam nie pokazywałem, muszę wam pokazać. E, już tam mam, trochę kupiłem zwierząt.
Pierdolę, jeszcze zaś kurwa nagrywa.
A, to nie można?
A dobry, chcesz to sobie nagrywaj. I no mi nie wpadnij do headera.
<laughs> Więc później wrócę, to wam pokażę. Jak pan je tam sypie?
No jakoś sypie.
No jak? <laughs> To, a ile pan już masz? Tak procent na oko.
Tak na oko, no będzie z pół tony może.
No kurde, to lipa. A ja panie tam skoczę, zobaczę na tamten owiec. Panie żeś chłopa zmucił.
Ja nic żem nie widział.
Kurde, jak ciężko. O, dobra. Dobra. To jest ogółem nowe nasze pole, kupione. Ja je kupiłem ostatnio. I rośnie ten owiec. Zobaczymy, jaka tu jest w ogóle gleba, nie? Czy się przyjmie, czy się nie przyjmie. Się no przyjął się, ale jaki będzie kłosek, nie? Dobra. Panie, wolniej! Co pan tak szybko jedziesz?
Bieg się przerzucił.
<laughs> To pan weź sobie jakoś na jedynce koś.
No jest przecie.
Mi kiedyś kolega pożyczył kombajn, to ja żem na jedynce kosił. Cztery na godzinę. <clears throat>
To widzisz, kurde, ale dziad ma chujostwo. Dobra, jadziem.
Dobra, jadź. Panie, trzeba sypać czy nie sypiem?
Jeszcze nie trza.
Panie Majek.
I pani Maju, ale gówno daju.
Widzisz pan, jaki luk ściągnik mam, żem kupił ostatnio. Tak zwany, tak zwany John Deere.
Lepsze widziałem.
Felgi mi zostało przemalować. Ej, no widzowie, możecie napisać, czy robimy z tej sześćdziesiątki John Deere'a, ale nie, no nie będziemy jej tak chyba upokarzać, bo ona, jak ona będzie wyglądała. Chłopie, w coś ty żeś walnął? W drzewo. Ja.
Jakie drzewa, jak ja tu wykręcam.
Chyba drzewa nastawiali, nie?
No. Jak z tymi fotoradarami w dwa tysiące dziesiątym.
Ja. No dobra. Jedziemy. Daj mu, daj mu, daj mu! Kurde, tak widzowie, dzisiaj samemu jestem na żniwach. Panie, ale wolniej! Bo pan naprawdę szybko jedziesz, to będzie słabo mucić.
Wydaje się pan.
No mi się nie wydaje, jak pan piętnaście na godzinę jedziesz.
Jakie piętnaście, jakie piętnaście, jak to dziesięć skromne.
No, to teraz to ponad dziesięć, jedenaście jest.
A pan ma licznik, bo o kurczę w dupie.
No.
No to właśnie.
<laughs> Panie, a możesz pan tak nie mówić, bo ja nagrywam.
No trudno.
Powstrzymaj pan się.
To będzie ciężko.
O kurde, ładnie sypie ten rzepak. Trzy przejazdy, prawie pełny zbiornik. Do tyłu, do przodu. Podjeżdżaj, nie zastanawiaj się.
Gdzie się pcha pod header? Widział pan?
Jo, żem widział, bo to tak teraz, te ludzie teraz tak chodzą, kurde.
Jeszcze by odszkodowanie chciał. W gówno nie wdepną, a w header to się ładują.
<laughs> Dobra, witam was widzowie e, po krótkim cięciu.
Teguję. Czekaj, czekaj, stój, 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 stój.
Bo tutaj coś się stało, mała awaria bizona była i musieliśmy tam podjechać i tutaj zaczynamy odtąd. Ile pan jedziesz?
Stój. Pan nakręcić coś.
Kurde, panie, czekaj, się nakręcę.
Się pan nakręci.
I pewnie panie z tamtej strony znowu pojedziesz, co?
No zobaczymy. Bliżej będzie chyba cofnąć.
No jo.
No to właśnie.
No kurde, ładnie sypie, panie. Ile tu jest? Prawie, prawie trzy tony.
Dwie tony. Jakoś.
No więc widzicie widzowie, ostatni przejazd nam został. E, I pewnie nagram kolejny dzień, jak e, pożyczy nam, albo pożyczy nam ktoś, albo ktoś nam po prostu przyjedzie prasować. Ale chyba gadałem właśnie z kolegą, że mi pożyczy, choć może ten pan, tego pana się zapytam. Panie!
To jest...
Masz pan ją prasę?
A ja nie wiem. Musiałbym zerknąć.
No nie wiesz pan, czy prasę masz?
Coś tam się przewijało.
Na gospodarstwie nie masz pan prasy.
Coś, coś tam, coś tam w rączki mi chyba wpadło, ale nie wiem.
A przyjechałby się pan sprasować?
Jak będę miał, to przyjadę.
No jak będziesz pan miał, no to panie nie wiesz pan, czy prasę ją masz?
No ja nie wiem.
No to ja nie wiem, ty pan jesteś rolnik czy jakiś miastowy?
Ja tutaj przyjechałem tylko dorobić se.
Mhm.
Kombajn to jest mojego kurde tego. Szwagra ino.
E...
Dał mi instrukcję obsługi, powiedział, że mam przyjechać do kogoś za pieniądze, no i przyjechałem.
Dobra, ale to w ogóle ile za tą usługę będzie?
Za to pole?
No?
A ile pan rok temu dawałem?
Rok temu ja żem płacił w całości, ja żem chyba wtedy dwie stówy zapłacił.
To tyle samo myślę.
Ale to ja za całe, za moje wszystkie pola, panie.
A za wszystkie, dobre.
No tak z pięćdziesiąt złotych.
To z... No, będzie stówka.
pięćdziesiąt złotych.
A nie stówka.
pięćdziesiąt złotych.
Na paliwo potrzeba.
A pięćdziesiąt złotych, no panie, pięćdziesiąt złotych.
To pięćdziesiąt pięć. Jesteśmy w domu.
No to pięćdziesiąt pięć, no to czekaj panie, ja tu jakieś mam tam.
No to dobra.
Dobra. Masz pan te pięćdziesiąt pięć złotych.
Dobre.
No i dobra. Wysyp pan się tylko.
No i tyle.
Już pan nie masz nic?
Nic.
No dobra. No i widzicie widzowie, i to na tyle ze żniw. Panie, to weź pan zadzwoń, czy pan ją masz w tą prasę.
Dobre, będę dzwonił.
To pan może, jak masz, to pan możesz przyjechać sprasować. Dobra, jedziemy na gospodarkę, wysypiem się. <clears throat> Szczerze? Sypnęło tak w miarę, nie? No tam jest taka trzy czwarta przyczepy, mi się wydaje, więc jest spoko. Myślałem, że będzie gorzej, wam powiem, a tu ładnie sypnęło. Tam pewnie z cztery tony nawet były.
Kurde, ale czuj, ma opór. sześćdziesiątka, ciężko ma pod tą górkę, nie? W końcu ma trochę niby naładowane. Kurde, no i czego stoisz, baranie jeden? Redukcja. I wyższy bieg. Co żeż się pan stanął?
Górka się zaczęła.
Z górka się zaczęła. Zjedź pan! Panie!
Jadę ja.
Zjedź pan!
Czekaj. To koło mi się zacięło do cholery jasnej.
Dobra, jedziemy to kiprniem. Kurde, ale ciężko ma sześćdziesiątka. Nie spodziewałem się, że aż tak będzie miała ciężko. Ekologia. Kurde, mol. Pierwsi we wsi. Kurde. Jeszcze nikt nie wyruszyła. Dobra, i ja se zaraz tu cofniem. Kurde, ja w tej stodole tam mało miejsca, widzowie, wam powiem. To jest nawet ciężko wjechać. Tą belkę muszę szybko wziąć stąd. Kurde. Dobra. Dobra, wyjdę, zobaczę, jak tam jest. Nie no, muszę bardziej w tą stronę się nakręcić. O, jo, teraz będzie dobrze.
Nie no, teraz to kurde za blisko, żem wziął. Zaraz dyszel jeszcze złamie i będzie po wszystkim. Dobra, ja sobie to już tam przełopatuję. Ja pierdzielę, nie na tą stronę. Kurde mol, tu jest zły wysyp. Nie mogę na tył niestety. Widzowie. Nie chce mi się burta otworzyć. Więc po prostu, no jakby jak się nie chce, to dla mnie będzie i łatwiej teraz to wysypać. Bo sobie zrobię o kółko wokół stodoły i... Zaraz zadzwonię tego chłopa, jeszcze się zapytam, czy ma tą prasę. To by mi sprasował. Dziwne, kurde. Dobra. Zadzwonię do tego chłopa. Halo! Kurde, nie odbiera. No dobra, widzowie, no to będzie na tyle w takim razie. Yy, widzimy się do następnego odcinka. Cześć!